W Brain Family często mamy kontakt z rodzicami zmęczonymi szkołą i odrabianiem lekcji. Dziecko nie daje sobie rady samo, więc robią wszystko, by mu pomóc. I jednocześnie każdy z nich marzy o wakacjach. Jednak po 2 miesiącach ulgi historia się powtarza. Brzmi znajomo?
Chcemy Ci dzisiaj powiedzieć, że nie musi tak być. Tego lata wspólnie możemy pozbyć się trudności w nauce u Twojego dziecka. Intensywny wakacyjny trening w Brain Family pomoże mu wzmocnić zdolności poznawcze kluczowe dla sprawnego uczenia się.
Kolejny rok szkolny będzie całkiem inny, łatwiejszy. Bariery, które dzisiaj są nie do pokonania, zmienimy w wyzwania, z których płynie satysfakcja. Czytanie ze zrozumieniem, zapamiętywanie, skupienie na zadaniach, rozumienie poleceń, motywacja do nauki – to wszystko jest możliwe.
Twoje dziecko wróci we wrześniu do szkoły, gotowe do samodzielnej nauki, zmotywowane, z wiarą we własne możliwości. To nie puste obietnice. Takie efekty daje intensywny trening poznawczy. Spróbuj. Kontakt do nas znajdziesz na brainfamily.pl.